Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku na kanale M S P Oczami Sióstr.
M S P oczami sióstr. Właśnie grałyśmy sobie w M S P na telefonach i w pewnym momencie zaprosił nas jakiś niby haker.
Coś już do nas pisał, ale nie za bardzo zwracaliśmy na to uwagę, bo jak wiecie, dużo jest udawanych hakerów.
Ale zaczął jakieś odliczanie.
Jeśli nie będzie to prawdziwy haker, to nie wstawimy tego filmiku.
Poczekajmy chwilkę i sprawdźmy, co się stanie.
Napisał dziesięć, no i jak na razie nic się nie dzieje.
Dobra, poczekajmy jeszcze chwilkę. Może mm, dajmy mu jeszcze szansę. No, dalej się nic nie dzieje, więc... Ej! Ej! Kochani, naprawdę nas wylogowało.
Kochani, to naprawdę nie jest fake. Zaraz wejdziemy na konto Oli i sprawdzimy, co się stało.
Może to tylko jakiś bug.
Dobra, jesteśmy już na koncie Olki. Zaraz sprawdzimy, o co chodzi.
W ogóle spójrzcie, Madzia jest dostępna, ale jak ona w ogóle jest ubrana?
Dobra, my już kończymy ten odcinek. Zgłaszajcie i blokujcie tę osobę. My spróbujemy odzyskać to konto na e-mail.
Także my kończymy. Będziemy próbować odzyskać to konto. Zgłaszajcie i blokujcie. My, mi, mis czterdzieści pięć ukośnik dziewięćdziesiąt osiem.
Także my idziemy.
Pa!
Pa!